Cześć!
Cześć! W dzisiejszym filmiku mamy zaszczyt pokazać Wam ten naprawdę unikatowy zestaw. Dlatego, że można go było kupić w 2017 roku.
Aktualnie jest on bardzo trudno dostępny. Jest on przeznaczony dla dzieci od 7 roku życia. Składa się z 871 elementów.
W zestawie mamy 4 mini laleczki.
Oliwię.
Tak wygląda Oliwia. Henry'ego.
Można go też oczywiście zdjąć z wózka.
Dr Patel.
I dzidziusia Baby Ole.
Tutaj widzicie, jak składamy dr Patel.
Tutaj właśnie widzicie, jak składamy Oliwię. Jest ona w takim lekarskim stroju. Będzie miała potem, o tutaj doczepiam jej taki jakby kartę z danymi pacjenta i taki długopisik.
Henry to jedyny chłopak w tym zestawie, można powiedzieć, że mężczyzna bardziej. Chyba do tej pory się jeszcze nie pojawił w zestawach Lego. Teraz tutaj będzie widać, jak wczepiamy bandaż Henry'emu na rękę. Postać Baby Oli jest bardzo ciekawa i nie bez przyczyny nosi takie imię. Zestaw ten został zaprojektowany przez Olę Mirecką.
Jest ona słynną projektantką klocków Lego.
Stworzyła 15 zestawów.
Na jej cześć najmniejsza figurka nosi jej imię. To musi być naprawdę wielki zaszczyt. Wykonała kawał dobrej roboty, ponieważ zestaw jest fenomenalny.
Nie brakuje tu niczego. Każdy kąt jest wykorzystany, o czym zaraz się przekonacie. Z zewnątrz zestaw prezentuje się tak. Do naszego szpitalu prowadzą szklane, rozsuwane drzwi.
Mogą się rozsuwać o tak, o.
Są tu schodki lub zjazd razem z barierką dla poszkodowanego.
Zjazd wygląda tak, schodki i barierka.
Nad drzwiami jest daszek, na parapetach rosną piękne roślinki.
Na samej górze znajduje się szyld szpitala. Jest to plasterek i serduszko. Plasterek jest obracany, kręci się.
Jeszcze, zanim pokażemy Wam go w środku, zaprezentujemy Wam karetkę. Wygląda ona dość realistycznie, ze względu na detale. Ma ona u góry światełko, a od boku ma rysunek serca. W środku natomiast jest pusta, ponieważ do jej środka można włożyć wózek, na którym położymy pacjenta. A tutaj jest prześwietlenie kogoś ręki. Na drzwiach karetki są naklejki z kroplówką lub z jakimiś lekami. Z przodu są dwa miejsca dla ratownika. Można sobie odczepić daszek albo po prostu wejść w tradycyjny sposób, czyli drzwiami. Są one z dwóch stron.
Zwróćcie uwagę na ten wózek z przyrządami, który wozi pielęgniarka.
Teraz popatrzcie, jak go składałyśmy. Tutaj widzicie, jak składamy szafkę. Doczepiamy tutaj takie właśnie dodatki, jakieś gaziki, czapki, łyżki, termometry.
Warto dodać też, że na środku jest takie miejsce, że można przyczepić jakąś swoją akcesorię. Nie tylko te, co są tutaj, może jakiś bandaż czy coś takiego. Tak prezentuje się ten cały wózek.
Otwiera się szafeczka, jest tam termometr.
Na parterze szpitala znajduje się biurko recepcji. Mamy tu monitor ruchomy z klawiaturą. Jest tu dystrybutor wody z kubeczkami.
O, tam jest właśnie. O.
Myślę, że w prawie każdym szpitalu jest taki dystrybutor. Teraz zobaczycie, jak go składałyśmy. Tutaj składałyśmy dystrybutor z wodą. Ma on też kubeczki, które są jakby tak powieszone.
Mamy tu akwarium z rybkami oraz puszkę z jedzeniem dla nich.
Tu jest akwarium, a tutaj jest puszka.
W pokoju obok jest poczekalnia. Jest tam automat z kawą, można sobie zaparzyć. Albo z właśnie takim jedzeniem, no, czekoladą na przykład.
Ta jakby czekolada ma taką złotą wstążkę.
Są tu trzy siedzenia. Taka gazetka mamy taką, typowo Lego Friends gazetkę. No i po przeciwnej stronie szpitala mamy miejsce, gdzie może podjechać nasza karetka. Tutaj pokażę. Tutaj powinniście kojarzyć te drzwi,
Są one otwierane,
które właśnie zaraz zobaczycie, jak składałyśmy. Tutaj widzicie, jak składamy takie drzwiczki, które będą prowadziły do wyjścia takiego, gdzie będzie mogła właśnie wjechać karetka. Tak od boku tylko. No.
Na dole mamy telefon i znak, że jest tu mokra podłoga. Słuchajcie, czy nie uważacie, że ten znak jest przesłodki? Mam tutaj taki fajny po prostu znak, po prostu taki jakby znak, że to jest tak bardzo realistyczne, że bym pomyślała, że to jest takie przeniesione z realu i jest Lego jakby. Na pierwszym piętrze mamy pokoje. Pierwszy pokój jest dla noworodków i ich mam. Tutaj jest. Jest tutaj też leżanka i kołyska. Kołyskę będziecie mogli zobaczyć zaraz, jak ją składałyśmy. A, zapomniałam prawie. Jeszcze zobaczcie wózek dla Baby Oli. Tutaj składałyśmy kołyskę dla dziedziusia, naszej Baby Oli. Jest ona różowo, niebiesko, żółto, biała. Ma takie właśnie szczebelki z boku. Tutaj składałyśmy jakby te nóżki. I w dalszej części tego filmiku zobaczycie, jak to wyglądało.
Montowałyśmy właśnie taką kołyskę dla Baby Oli w pokoju obok leżanki dla mamy.
No i jeszcze wózek dla Baby Oli. Jest on naprawdę fenomenalny i mi się wydaje, że dodał do tego zestawu takiego klimatu i dzięki niemu jest on jeszcze bardziej fajniejszy. Za taką jakby przedziałką mamy toaletę z ubikacją i zlewem.
Tutaj jest ubikacja, a tutaj jest zlew.
Fajnym takim przewijakiem, który może się rozłożyć i zamknąć, żeby nie zajmować miejsca.
Warto też dodać, że to jest taka bardzo jakby modułowa opcja, bo nie zajmuje właśnie tego miejsca.
Obok mamy jeszcze wagę.
Tutaj. Na tym piętrze jest jeszcze jedna sala. Jest to sala, do której udają się osoby, które jakby mają wszelkie złamania. W centrum tej sali jest fotel obrotowy. Właśnie on potrafi się tak 360 stopni obkręcić. Nawet ma takie jakby do przyczepiania na nogi. Za nim jest taki śmieszny szkielet. Będziecie go mogli zobaczyć z bliska na nagraniu, jak go składałyśmy. Tutaj składałyśmy właśnie takiego jakby szkielet człowieka, ludzika Lego. Jest on na takim jakby stojaku. Niektóre części się trochę trudno wczepiało, ale to przecież nie szkodzi, bo i tak bardzo fajnie wyszedł.
Obok naszego kolegi znajduje się stolik z przeróżnymi bandażami.
Tutaj mamy taką przezroczystą gablotę lub takie szklane drzwiczki, za którymi znajdują się lekarstwa lub apteczka.
Powiem Wam, że te drzwiczki nie będę bardzo uchylać, ale są naprawdę przydatne, bo tutaj już widzę, że chcą mi na przykład niektóre rzeczy wypaść. No, to apteczka na przykład. O.
Te drzwiczki właśnie utrzymują te rzeczy, żeby nie wypadały. Więc to naprawdę jest na plus. Dobra, potem to zamknę.
Ja uważam, że to jest naprawdę fajny pomysł, bo to wszystko nam, jak ktoś to przynosi, nie wypada i no jakby tego nie było, to by wszystko się wysypywało.
W tej sali mamy jeszcze jedno urządzenie, a dokładniej jest to urządzenie do wykonywania rentgenu. Ono właśnie może się tak fajnie otwierać, dzięki czemu możemy sobie tak swobodnie wejść i wyjść potem. No i to w sumie tyle.
Przejdziemy teraz już do ostatniej sali. Jest to sala, w której możemy wykonywać jakieś zabiegi, operacje lub badania. Uważamy tak, ponieważ jest tutaj mikroskop z lornetką, przez który możemy zobaczyć badany obiekt przez nas.
I też dlatego, że tutaj mamy stół operacyjny, więc mogą być jakieś operacje. No, tutaj będziemy budować mikroskop. Jak widzicie, on nie jest tak prosto skonstruowany. Będzie miał takie, zaraz zobaczycie, przyczepioną taką fajną lornetkę, przez którą będzie właśnie można obserwować te takie dwa szkiełka takie. Jest to też lupa. Za nią jest taki mini stoliczek, na którym są bakterie, które ktoś obserwuje.
Tutaj jest lupa, a tam jest stoliczek. W tym pokoju jest stół operacyjny z wielką lampą.
Ona może się pochylać, obracać na bok i te mini lampki też.
Obok stoi kroplówka. Do monitorowania przebiegu badania posłuży nam komputer. O tu.
A tutaj mamy kroplówkę. A pod komputerem mamy taką specjalną szafkę, w której musi być zachowana specjalna temperatura. Tak jak to widzicie na naklejce.
Tutaj jest termometr.
A w środku mamy pewnie jakąś próbkę krwi. Teraz spróbuję ją wyciągnąć. O, udało się.
Ona jest taka czerwona i ma taką jakby zakrętkę.
Pewnie chyba chodziło im o to, żeby właśnie o to, żeby to była taka udawana krew. Teraz zamkniemy. Dodam jeszcze, że w tym zestawie mamy tą lupę, o której już wspominałyśmy i ona naprawdę nam przybliża.
A to jest na plus. Na drugim piętrze mamy tylko jeden pokój, ponieważ obok mamy miejsce do lądowania naszego helikoptera.
Jak przyjrzymy mu się z bliska, to zauważymy, że ma takie śmieszne śmigło z tyłu i jeszcze ma jedno takie na górze większe.
Tutaj jest to takie z boku i tu na górze. Ma uchylaną szybę, by można było do niego wejść.
Tutaj tak pokażę Wam.
Tak wygląda środek.
U dołu ma też specjalny haczyk, by móc zahaczyć o niego przyrząd do przenoszenia chorego.
Tutaj jest ten haczyk, jest on regulowany. Tutaj zaczepiamy i hop. Nasz helikopter można umocować tutaj, w tym miejscu, żeby się nam nie przewrócił, gdy będziemy na przykład go przenosić. Więc to już chyba wszystko.
Starałyśmy się Wam pokazać szczegółowo ten zestaw.
Uważamy, że w tym zestawie niczego nie brakuje, dlatego ma od nas 10 na 10 punktów.
10 na 10 punktów! Na koniec pokażemy Wam śmieszne wpadki przy nagrywaniu.
A Wam podobał się ten zestaw?
Jeśli tak, to strzelcie łapkę w górę. No i
No i pa!
w środku mamy pewnie jakąś próbkę krwi.
W środku mamy nawet taki stolik na głowę.